Nadleśnictwo Przedborów zaprasza do obejrzenia zbioru legend Gajowe Przygody.
To magiczna historia małej dziewczynki i jej dziadka leśnika.
Z przepięknymi lasami Nadleśnictwa Przedborów w tle.
Legendy napisała Katja Dembska.
Legenda trzecia.
Gaja i Jaszczurka, czyli opowieść z Kobylej Góry.
Jest piękny letni dzień. Gaja z rodzicami wypoczywa dziś nad wodą w Kobylej Górze. Jest to malownicza i bardzo stara wieś, która znajduje się na terenie obszaru chronionego krajobrazu Wzgórz Ostrzeszowskich i Kotliny Odolanowskiej. To właśnie tutaj znajduje się najwyższe wzniesienie całej Wielkopolski o wysokości 284 metrów nad poziomem morza. Nazwana jest Górą Krzyża, bo na szczycie został postawiony 20-metrowy krzyż wielkopolski, zwany też milenijnym. Ale główną atrakcją regionu jest położony wśród lasów Zalew Blewąska, który co roku przyciąga w te strony tłumy turystów. Chyba tu mieszka dużo bobrów, pyta Gaja. Dużo bobrów, dziwi się tata. A kto zbudował taką wielką tamę? Nie, to nie ich robota, śmieje się mama. I tak naprawdę to nie jest tama, tylko zapora. Tamy dodają rzece wody i nad tym też pracują bobry. A zapory wodę zbierają, żeby z niej utworzyć zbiornik wodny, czyli takie sztuczne jezioro. Ale mieszkańcy i tak nazywają tę zaporę tamą, zauważa tata.
Mama opowiada o Maryśnicy, niewielkiej rzece, a właściwie strumieniu, na której zbudowano tę wielką zaporę. W przeszłości jej wody napędzały koła młyńskie, bo Kobyla Góra słynęła z młynów i dlatego dziś koło młyńskie jest jej herbem. Tata dopowiada, że zalew powstał w latach 80. XX wieku i ma 18 hektarów powierzchni. Zmieścić by na nim można 26 dużych boisk piłkarskich. Ha, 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 śmieje się Gaja, wyobrażając sobie mecz drużyn szczupaków przeciwko drużynie sumów. I proszę Państwa, sum z numeru 10 podaje piłkę do suma z numerem 7. Szczupak chcą ją odebrać, ale bez skutku. Sum numer 7 gna jak oszalały wprost do bramki szczupaki. Proszę Państwa, jest gol!
10-6 dla drużyny Sumów.
Rodzice drzemią na leżakach, a dziewczynka spaceruje sobie w szuwarach wzdłuż brzegu. Liczy małże i obserwuje małe rybki. Tyle się tu dzieje dookoła, że nie wiadomo na co patrzeć. Czy na pląsy kaczej rodziny, czy na akrobacje wiewiórek w wysokich sosnach. Wtem woda zatacza kręgi, najpierw małe, potem coraz większe i po chwili na powierzchnię wynurza się znajoma głowa w kapeluszu z piórkiem, cała w wodorostach. Tfu, a co to jest? Odzywa się głowa, plując wodną trawą. Myślałem, że wylądujemy na suchym lądzie. Dziadek? Dziwi się Gaja. Ja nie lubię być mokry. Otrzepuje się kapelusz. Nie jestem czepkiem pływackim. Oj, daj spokój. Zaraz przecież wyschniemy.
Zaciekawiona kaczka podpływa pod gadającą głowę. Już otwiera dziób, chcąc dobrać się do piórka. A, jestem zaatakowany, panikuje kapelusz. A kysz, kaczko. Kaczka nie daje jednak za wygraną, więc dziadek, chcąc nie chcąc, musi z wody wyjść. Kaczka nie przewidziała takiego obrotu sprawy, więc czym prędzej zmyka w tataraki. Dlaczego pływałeś w ubraniu, dziadku? Bo plan był inny. Mieliśmy wylądować na suchym lądzie. To przecież nadleśniczy kazał tu wylądować, obrusza się kapelusz. Ja tylko wykonuję polecenia. No cóż, trochę się zmieniło od naszych czasów. Skąd miałem wiedzieć, że zbudują tu zalew? Nasza mapa już jest bardzo nieaktualna, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zrobiliśmy podwodny patrol i spotkaliśmy tyle różnych ryb. Karasie, sumy, liny, okonie i wzdręgi, a nawet samego króla szczupaków. Bardzo ciekawie jest pod wodą.
Na szczęście już jesteśmy na suchym lądzie, stwierdza kapelusz. I tak już pozostanie, prawda? Tak, pójdziemy sobie na spacer, proponuje dziadek. To lipcowe słoneczko szybko nas osuszy. Super! Podchwytuje pomysł Gaja. Wokół zalewu jest fajna ścieżka. Są tam tablice o roślinach i zwierzętach. I ławeczki, gdybyś się zmęczył. A, taka ścieżka przyrodniczo-edukacyjna. Pewnie nasze nadleśnictwo Przedborów pomogło włodarzom Kobylej Góry w jej budowie. Tak, a skąd wiesz? Bo moi leśnicy zawsze robią dobrą robotę, mówi z dumą dziadek. Sosnowy las jest piękny, pachnie szyszkami i igliwiem. Wiewiórki mają tu prawdziwy raj. Zresztą nie tylko one. Sójki, fiu fiu, siewieczki rzeczne, pi pi, kowaliki, twik twik, a nawet piękne kolorowe zimorodki, ti ti tiu. Bardzo lubią te okolice.
A wiesz, wnusiu, jaka jest różnica między lasem naturalnym a gospodarczym? Wiem, dziadku, w lesie gospodarczym drzewa same nie rosną, tylko się je hoduje. Tak, są to lasy, które użytkuje człowiek, sadzi je, pielęgnuje i ochrania. Leśnik, tak jak rolnik, sadzi drzewa, dogląda, a potem pozyskuje plony, które służą wszystkim ludziom. Oprócz drewna mamy z tych lasów też wiele innych produktów, jak korę, żywicę czy też leśne grzyby i owoce. A w miejscach starych lub pozyskanych drzew sadzi się oczywiście nowe. Takie leśne gospodarstwo. Mama czasami zabiera mnie ze sobą do pracy, mówi Gaja. Podoba mi się praca leśników. Zimą pomagałam zakładać budki lęgowe dla ptaków, a teraz zapachowe pułapki na groźne owady. Zuch, dziewczyna! A ten zapach to feromony, czyli zapach samicy, które zwabiają samców. Pewnie teraz obserwowana jest brudnica mniszka, bo to jej czas. Wyjątkowo nieciekawy owad w lasach iglastych. Jak widzisz, nie wszystkie motyle są pożyteczne. Uśmiecha się dziadek. No i co z tymi pułapkami?
Jutro będziemy liczyć, ile ich wpadło do worku. Kiedyś w jednym było 200. Aż tyle? Dziadkowi aż podskakują brwi. Tak, pułapki są ważne i potrzebne w lesie, bo pozwalają prowadzić obserwacje owadów i oceniać zagrożenie. Nie można przecież dopuścić, żeby zjadły nam drzewa, prawda? Ci, ci, ciu! Takich owadów nie chcemy tu. Nad głowami przylatuje im ptaszek z żółtym brzuszkiem i niebieskim łebkiem, po czym znika wewnątrz budki lęgowej na sośnie. To sikorka, wyjaśnia dziadek. Ma swój okres lęgowy do końca lipca. Pewnie karmi jeszcze swoje młode. Gaja zadziera do góry głowę, wyobrażając sobie obiad u rodziny sikorek. Pipi, pipi, pipi. Dochodzi popiskiwanie z budki. Chcemy jeść i chcemy pić. A ja chcę popływać, wzdycha Gaja. Jest tak gorąco. Uff. Tylko nie to, protestuje kapelusz. Już wolę ogień od wody.
O ogniu nawet nie ma mowy, oburza się dziadek. Przy takich upałach mamy wysoki stopień zagrożenia pożarowego. Ściółka leśna ma mniejszą wilgotność niż kartka papieru i o tragedię nie trudno. Niech się nadleśniczy nie denerwuje. Ja o słońcu mówię, wyjaśnia kapelusz. A to rozumiem, jesteś ciepłolubny jak jaszczurka. Idąc dalej alejką, dziadek nagle przystaje, bo świta mu pewien pomysł. Wnusiu, a nie chciałabyś zobaczyć dinozaura?
Chichocząc, pochyla się nad nasłonecznionym kamieniem. Zobacz, wskazuje na wygrzewające się w słońcu stworzonko. Ależ dziadku, to nie jest dinozaur, to zwykła jaszczurka. I niby ja jestem do niej podobny? Dąsa się kapelusz za dziadkowe porównanie.
Zgadza się, ale nie wiem, czy wiesz, że nazwa dinozaur oznacza straszną jaszczurkę? Ale jaszczurki nie są straszne, ja na nich się znam. Dzień dobry, nazywam się Zwinka, bo jestem zwinna i bardzo szybka. Straszna nie jestem i z dinozaurem nie mam nic wspólnego. Szukajcie raczej krokodyli, ale krokodyle tu nie mieszkają, odpowiada Gaja. I całe szczęście, mruczy kapelusz. Na tym terenie można oprócz Zwinki spotkać jeszcze padalca, dopowiada dziadek. On też należy do rodziny jaszczurek, ale jest bez nogi.
Jak wąż? Pyta dziewczynka, albo żmija. Kuzynie, pokaż się gościom, proszę. Jaszczurka zagląda w dół pod kamień, skąd wypełza na krótką chwilę małe, brunatne stworzenie. Dzień dobry i do widzenia. To właśnie mój kuzyn Padalec, przedstawia go Zwinka. Jest wyjątkowo łagodnym i nieśmiałym stworzeniem i nie jest jadowity, zresztą ja też nie jestem. Tak, potwierdza dziadek. Jaszczurki to bezkonfliktowe i pożyteczne zwierzęta i są objęte ochroną. Wiem, że są pożyteczne, bo zjadają różne szkodniki, które robią krzywdę ogrodom, na przykład ślimaki. Tak, tak, ale teraz schrupałam sobie dżownicę, oblizuje się jaszczurka. Możecie mi jakąś upolować, ja już jestem bardzo zmęczona.
Zmęczona? A czym niby? Dziwi się kapelusz. Cóż, leżenie też bywa wyczerpujące. Żegnają się ze Zwinką, bo i czas spaceru już dobiega końca. Dziadek obiecuje, że kiedyś wybiorą się razem na wycieczkę do prawdziwych dinozaurów. Szczęśliwa Gaja w podskokach podbiega do rodziców, którzy nadal drzemią na leżakach, bez ruchu zupełnie jak jaszczurki. Ile można tak drzemać? Pobudka, wstać, koniom wody dać, wykrzykuje.
Ojej, co to? Kto to? Co to za wiatr? Zrywają się rodzice, bo ni stąd, ni zowąd, jakoś tak mocno powiało. Dziewczynka uśmiecha się, bo wie, czyja to sprawka. Macha dziadkowi na pożegnanie, po czym pędzi do wody się słodzić. Przestraszona rodzina kaczek w popłochu ucieka ze szuwarów. Kapelusz jest jakiś dziwny, uśmiecha się Gaja pod nosem. Jak można nie lubić wody? A gdy już wypluska się za wszystkie czasy, siada na leżaczku z notesem i kredkami. Dziś pojawią się w nim dwa portrety. Będzie to oczywiście jaszczurka Zwinka i jej wyjątkowo nieśmiały kuzyn Padalec.
Projekt Nasz Las współfinansowany jest ze środków
Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu.